Zło posiada wiele form, ale zawsze niesie ze sobą klątwę karmy. Zdradza demony, które czyhają w górach, gdzie przesiadują adeptaj, żerując na żywych przez dekady. Manifestuje się je jako niszczycielskie zarazy raniące świat przez wieki. Zaprzysiężonym obowiązkiem Jakszy jest oczyszczenie wszelkiego zła. Po tysiącleciach rozlewu krwi karma zbiera żniwo. Chwila samozadowolenia i sam także poddam się ciemności. Moment zlekceważenia i zmienię się w jednego z tych, których obiecałem wybić. Ach. Po tysiącleciach cierpienia i nieskończonej rzezi widzę rzeczy takimi, jakie są.
Wiesz, że przespałeś cały dzień? Dobrze, że się przebudziłeś.
Przyniosłem cię tu na moich plecach. Przyniosę lekarstwa.
Ha?
<laughs> Przestraszyłam cię? Nie martw się, ta maska odstrasza potwory. Ona naprawdę działa. Nie musisz się obawiać. A? Wszystko w porządku? Wyglądasz na zmęczonego. Siatku, daj pudding z winem ryżowym.
O? Czy chciałbyś się ze mną napić w ten piękny wieczór? Ha? Już zacząłeś świętować. Masz sakę dla mnie?
Przepraszam. Dzisiaj chcę tylko odpocząć.
<laughs> Bardzo dobrze. Dobrze jest czasami zdjąć maskę, nawet jeśli to tylko jedna noc.